Mamy do rozwiązania królewską tajemnicę. Zaginęła Sweetie oraz królewska kareta i dwa konie. Sky, zabierzesz swój helikopter i poszukasz z powietrza Sweetie, karety oraz dwóch koni. Psi Patrol rusza do akcji!
Hej, a co to? Gogle! Są konie i jest kareta. Ryder, są na statku Sida.
Naprawdę? A jak się tam znalazły?
Tego nie wiem, ale nie ma śladu Sida, Arbiego ani Sweetie. O-o! Ryder! Statek, kareta i konie zaraz się rozbiją o skały.
Zumo, potrzebujemy pomocy.
Zanurkujemy! Nie bójcie się, koniki! Uratuję was! Koło!
Super, Zumo! Okej, Sky, znalazłaś już Sweetie, Sida i Arbiego?
Znalazłam ich! Płyną na małej łodzi.
Uratuj ich!
Uprząż!
Zabierz mnie, Sky!
Nie! Mnie, mnie! Zabierz mnie!
Złap się! Szybko!
Chwytak!
Zaczekaj tutaj, Sid! Zaraz po ciebie wrócę!
O, Sweetie! Dziękuję, Psi Patrolu! Jesteście bohaterami!
Nie ma sprawy, księżniczko. A gdy znowu zginie ci kareta, to dzwoń po pomoc.
Oglądaj całe odcinki Psiego Patrolu na Nickelodeon.